Zastanawiacie się pewnie, po co was tutaj zebrałem. Mam dla was krótką recenzję. Dziś mam dla was coś starego, rewelacyjnego i zarazem odnowionego. Mam na myśli scenariusz Pan Corbitt do siódmej edycji Zewu Cthulhu. Jest to doskonała przygoda na pierwsze starcie z mitami. Zobaczycie, że jeden z waszych sąsiadów przywozi do domu niepokojącą paczkę. Trzeba przerwać codzienne obowiązki i przyjemności i zająć się sprawą. Czeka was nieco zabawy w kotka i myszkę, śledzenie i zagłębianie się w tajemnicę pana Corbitta. Sean DeWolf, znany wcześniej jako Michael DeWolf, jest autorem scenariusza. Uzupełniła go później Leanne Hardy, znana cthulhowa autorka i redaktorka. Przygoda po raz pierwszy pojawiła się w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym roku w dodatku Posiadłości Szaleństwa, ale można ją także znaleźć w drugiej edycji z dwa tysiące siódmego roku. Ale najlepiej będzie sięgnąć po Posiadłości Szaleństwa do siódmej edycji, które w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku trafiły do Polski za sprawką wydawnictwa Black Monk Games. Tą przygodą rozpocząłem swoją kampanię Klubu Łowców Mitów. Uważam, że idealnie nadaje się dla początkujących badaczy znudzonych codziennością i szukających wrażeń. Podsuńcie ją swojemu strażnikowi tajemnic i zostawcie mnie z nim na kilka następnych minut, ponieważ mam dla niego nieco porad, by lepiej przygotował się do tej przygody. Strażniku, skoro gracze zostawili już nas samych, wiedz, że przeprowadziłem tę przygodę wielokrotnie i zawsze natrafiałem na ten sam problem, ale o nim za chwilę. Nie będzie trudności z wciągnięciem badaczy w intrygę. Szybko zobaczą, że panu Corbittowi wypada z bagażnika pewne tajemnicze zawiniątko, które okazuje się ręką, być może nawet dziecięcą. Zaczyna się śledzenie, sprawdzanie, gdzie jeździ, czym się zajmuje i z kim kontaktuje. Nie ma w tym nic tajemniczego i niebezpiecznego. Jeszcze. Zawsze starałem się odwlec włamanie do domu pana Corbitta na finał przygody. Takie przestępstwo nie przystoi dżentelmenom. Trzeba mieć dobry na to powód, więc lepiej zaczekać. Na terenie pana Corbitta dopiero robi się niebezpiecznie. Jego uprawiane rośliny rozpuszczają skórę albo przenoszą pomiędzy wymiarami. Nieudany eksperyment biega po domu, a w piwnicy czai się dziecię Yog-Sothotha. Sam pan Corbitt może być także zagrożeniem poprzez swój spryt i wykorzystywane narkotyki. Może wciągnąć w pułapkę albo ostatecznie przywołać Boga zewnętrznego. Istna posiadłość szaleństwa. Zobacz, jak sam to rozegrałem ze świetnymi graczami. Tak im się spodobała, że graliśmy dalej przez kolejne lata. Link znajdziesz w opisie. Mam jednak kilka uwag, żebyś lepiej był przygotowany na to, co może nieść ten scenariusz. Biorąc pod uwagę, że u mnie to była pierwsza przygoda i jest gdzie w niej ginąć, zrobiłem z pana Corbitta grzecznego biznesmena, otumanioną, bezbronną i zagubioną ofiarę mitów. On tylko czasem przyszywał kończyny do piwnicznej kreatury. Nie był zagrożeniem. Choć przyparty do muru, mógł zmienić nastawienie. Prosta uwaga, w scenariuszu Posiadłość Corbitta nie ma płotu ani bramy. Ja postanowiłem je dodać. Sprawiło to, że przejście na teren było trudniejsze, podobnie jak ucieczka. I trzeba się było zastanowić, czy to aby dobry pomysł. Szklarnia na tyłach domu to śmiertelna pułapka. Daje możliwość na fenomenalne sceny, ale jest to niemalże pewność, że któryś z badaczy zginie. Chyba że są bardzo ostrożni, prowadzą ich doświadczeni gracze, albo tak ułożysz opisy, że tylko poczują dreszcz i nie wejdą w pułapkę.
A chyba tak naprawdę o to chodzi. Scena w domu z wczesnym eksperymentem jest najlepszym momentem sesji. Prowadziłem ją wielokrotnie i jest tutaj zawsze wystraszenie graczy. Stwórz klimat biegnących stóp, a właściwie skaczącej stopy i w momencie spotkania z istotą zaskocz ich chwilą ciszy. A potem już tylko...
Uderzam
Po scenie ze stopo kobietą badacze powinni przeczytać dziennik, zdecydowanie zanim zejdą do piwnicy. Dzięki temu przeczytają, co się w niej czai i znając wygląd stopo kobiety, zdecydowanie przestraszą się, co mogą spotkać niżej. Sporo ekip w tym właśnie momencie mówiło stop, wycofujemy się i dzwonimy po policję. Scenariusz przewiduje taki ruch i zaznacza, że funkcjonariusze nie uwierzą badaczom i oleją zgłoszenie. U mnie natomiast funkcjonariusze przyjeżdżali i sami stawali się ofiarą istoty z piwnicy. Ale przecież chodzi o to, żeby badacze nie wysługiwali się policją, to oni mają rozwiązywać zagadki. Bądź jednak gotów, że takie wycofanie może mieć miejsce. Ile miałem sesji, tyle różnych zakończeń. Raz dziecię Joksotota zostało zabite dechami, raz spalone, raz pozostawione, a raz zabrał je tatuś, żeby wychować na behemota niszczącego miasto w innej mojej kampanii. Jednak jak nie poprowadzisz, to na pewno będzie niezapomniana przygoda, ponieważ scenariusz Pan Corbitt daje właśnie takie podstawy. Czy jest ciężko się przygotować dla mistrza gry? Nie za bardzo. Trudność przygotowania oceniam na niską. W podręczniku macie gotowe pomoce, a sama przygoda nie jest długa. Ale jeśli chcecie, żeby była perfekcyjna, musicie wcześniej przygotować się na te najważniejsze sceny. Czy jest mordercza dla badaczy? Uważam, że tak. Morderczość oceniam na wysoką. Rośliny, eksperyment, dziecię i jeszcze sam pan Corbitt z jego pomocnikiem Tomaszewskim. Uważam, że jest dużo zagrożeń i jest gdzie ginąć. Czy jest trudna dla graczy? Oceniam skomplikowanie na niskie, ale wymaga pokierowania ich tak, żeby kolejne odkrywane tajemnice nadawały tempa, a nie spowalniały przygodę. Hashtagi na koniec to zdecydowanie początkujący, ponieważ można zginąć, ale jest idealna na początek zabawy. Hashtag groza, gdyż ma kilka świetnych scen na przestraszenie graczy oraz hashtag miasto, gdyż głównie po takich terenach będziemy się poruszać. To tyle. Zdecydowanie polecam pana Corbitta i życzę powodzenia w zrobieniu z niego niezapomnianej przygody.